Witajcie wszyscy, tutaj Bezi0748. Postanowiłem zrobić sobie taką serię, no takiej może miniserię z Minecrafta, żeby sobie zobaczyć, czy ja dobrze gram w tą grę, no i przy okazji coś nagrać, bo jak ja po prostu postanowiłem, że dlaczego nie, może sobie po prostu nagram. Co jeszcze? Zaczniemy na nowym świecie. Może to teraz go stworzę. Nazwę... Jakby go tu nazwać? No, tradycyjnie. My World 5. Dobra. A to co? Sorry, bo tu jeszcze w ogóle nie wchodziłem. Okej. Także myślę, że to tyle z spraw organizacyjnych. Będzie dużo odcinków. Będę je wrzucał przynajmniej raz na tydzień. Czasami nawet częściej. A co do długości tego, to po prostu 13-14 minut myślę, że to jest maksimum, no. Żeby potem coś nie wyszło, że po prostu ja się zagram i gra sobie pójdzie dalej, bez zakończenia będzie cięcie, bo limit na YouTubie. Tak więc jedziemy. Tam, tam, tam. Generuj, generuj się. Generuj, generuj. To jest mój pierwszy filmik z komentarzem głosowym, także proszę was, nie zlinczujcie mnie. No dobra. <laughs> Myślę, że chyba... Ouu. Ouu. Chunky. Ale to jest dziwne też, że tu biom zimowy, a tu dżungla ci wyrosła. Dobra. Chodź tu, świnio. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź, chodź, nie bój się, tylko cię zabiję. Nie będę się z nim bawił. Dobra. A więc tradycyjnie musimy zabić drzewo ręką. Tak, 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 tak. Fajnie biom zimowy. Czemu nie? Spoglądam sobie na czas, także jeszcze trochę, trochę. Okej. Tak, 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 tak. Idziemy szukać jakiegoś fajnego miejsca, żeby się osiedlić. Zrobimy sobie craftboxa. Cyk. Jakiś mieczyk by się przydał, żeby zacząć tę świnię, przyjdzie nocno. Będzie lipa. Dobra. Ej, kilo właściwie też się przyda. O, nie tu, gościu, nie tu, nie te dziurki. Cyk. Dobra. Także Ciach. O, nic, nikogo nie ma? Dobra. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. O. Shit. What the F? Dobra, idziemy dalej. Oczywiście ja się tu nie mam zamiaru osiedlać, tutaj po prostu kopię kobla, bo kobl się przyda. Tak, kobl się przyda. Aha, gram na polskiej wersji. Znaczy polskiej. Przełączyłem sobie na polską, bo po prostu ładniejsze są napisy według mnie po prostu. Jakoś... Nic nie ma, gość. Jakoś po prostu ładniej to moim zdaniem wygląda. Kurde, myszka mi cały czas odjeżdża. Chodź tu, tak. Zaciukam cię. No gdzie ona? Jeszcze nic nie dała. Ale świnia. Owce! Dawaj. Dawaj wełnę. Pierwszej nocy nie mam zamiaru przesypiać. Bo po prostu ja zaczynałem od wersji 1.2 i mam świat od wersji 1.2, także myślę, że powrót do tej tradycji może być całkiem dobry. Ale tak to tylko na jedną noc, bo no bo po co macie się męczyć, jak ja tam tkwię w tej jaskini, czy tam gdzieś utkwię i po prostu będziecie tylko czekać, aż przyjdzie dzień. Oh yeah. Dobra. What the F? Ja tu byłem? Kurde, gdzie jest słońce? Mam czasami takie dziwne lagi, że po prostu cały czas zaczyna mi się... Jakby to powiedzieć... No strasznie mam lagi czasami, że po prostu jest cyk i klatkuje mi jedną klatkę na sekundę. Dobra, idziemy w tamtą stronę. Wiem, że coraz szybciej idę i mi się zużywa. Ale kogo to obchodzi? Oj, pustynia, nie lubię pustyni. Jeszcze nic nie mam. To jest zabawne po prostu aż. <laughs> Ach, tu kaktusy rosną, a tu biom zimowy. <laughs> Spoko, spoko. Minecraft, spoko. Generatorze. Pochwalam. Na pustyni zauważyłem, że... Sorry. <laughs> Uf. Na pustyni zauważyłem, że często są to właśnie takie urywki skalne, że jest piasek i pod piaskiem jest od razu, o, tak jak teraz, widzicie dobrze, jest od razu kobl i mnie to trochę irytuje. O, węgiel, węgiel, o, węgiel, gościu. Gdzieś węgiel? Jest węgiel. Kopiemy. Cyk, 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 tak, kop, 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 kop. No i trochę lipnie. Ale na powierzchni to właściwie nie miało się. Wezmę to, potem pomyślę. Znaczy, pomyślę. Plącze mi się dzisiaj język. Wezmę sobie trochę kaktusów, żeby sobie potem zrobić z nich barwnik. Tak.
Szarej wełny też trochę wziąłem, bo czasami się przydaje do różnych ciekawych designów pomieszczeń. Tak szybko spoglądam na zegarek, jeszcze dużo czasu przed nami, także idziemy do przodu. Tu jest słońce, a więc tam jest wschód, a tam jest zachód. Wschód, zachód, wschód, zachód. Chyba na zachód pójdę. Dobra, idziemy na zachód. Ale nie, bo tam będzie... Dobra, tam wschód idziemy. Mniejsza, mniejsza z tym. No i pustynia, kurde. Daj spokój już, proszę cię. Bardzo mi się podoba nowy update. Zwłaszcza biom dżungli. Naprawdę jest bardzo przyjazny dla oka. Przyjazny dla oka. I fuck. Tak, przyjazny dla oka. Ale oczywiście musiałem się zrąbać i zepsułem całą koncepcję zdania. Tak. Tylko że ja po prostu w biomie dżungli mam lagi po prostu. Wchodzę do dżungli, wbijam do dżungli i po prostu what the fuck i klatkuje mi, tak jak już wam wcześniej o tym wspomniałem w kilku słówkach. What the fuck? Czemu się nie zużywa? Ja na peaceful gram. O shit. Sorry. Zapomniałem, bo wcześniej na moim starszym świecie budowałem, no i... O, fuck. O, łąki, dobrze, będzie dużo zwierzyn? Owce. O, sorry. Ktoś do mnie zadzwonił. <laughs> Świnia. Dobra. Są świnie, jest zabawa. Dawaj, schaba. Ty też. Dwa. Shit. Dajcie mi sekundkę. Wait a minute. Dobra. Nie będą mi już przeszkadzać. O, kwiatki czerwone. Dobra, okej. Zbieramy kwiatki. O, przyda się zboże. O, ale narąbało trawy. Spoko. Narąbało trawy trochę. Okej. Idziemy na wschód. Czyli tam. Dobra. Tak więc idziemy. Na razie nic ciekawego nie ma. Strasznie nie postarałeś się, Minecraft, naprawdę. Strasznie się nie postarałeś, powiem ci. Au, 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 au. Cofam, cofam, cofam. Cofam. Postarałeś się. Zginę czy nie zginę?
Nie, no tutaj nie ma się co za bardzo długo siedzieć. Właściwie zaraz jest noc? Nie. Nie będę tutaj siedział. Uuu, ale ciekawa koncepcja. Miałem to nagrywać jeszcze z jednym gościem, ale mieliśmy nagrywać to na serwerze. Sorry. Miałem to właśnie nagrywać... Dobra. Jeszcze raz, spokojnie. Miałem to nagrywać na serwerze, jednakże wyskoczyły lagi straszne po prostu i no daliśmy sobie spokój z tym. No kop, gościu, kop, kop, kop. Aha, nie mam jeszcze skina jako takiego, ale myślę, że sobie ustawię po prostu. No, zapomniałem, można tak powiedzieć. Tak. Au, a tu co mam? Dobrze, trochę węgla jest. Shit. Dobrze, trochę węgla jest. Węglanu, tak. Się przyda. Idziemy bić drzewo ręką. Zabijemy teraz drzewo. Kurczak. Słyszycie? Bardzo dużo teraz zauważyłem, że nie ma tego? No dobra. Bardzo dużo teraz powstaje nowych takich właśnie kolidujących ze sobą biomów oraz takich właśnie szczelin. Często bardzo. Say hello, my sword. O! Dobra, przyda się mi wasze mięsko. Dobra. Wcześniej kręciłem filmiki z Gothica, także będą filmiki, będą. Teraz mam wenę twórczą. Tylko po prostu strasznie wciągnęła mnie ta gra, no i postanowiłem, że coś nakręcę. Czemu nie? Czemu nie? O, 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 coś zachodzi już powoli. Zrobimy tutaj trochę więcej tych pochodni. Gdzie jest Craftbox? Dobra. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. Cyk. No sobie. Nie będę robił całych pochodni, ponieważ muszę zrobić piecyk. Okej, powoli czas się zbliża do końca. Tylko sobie stawię piecyk. Oh yeah. Dobra. Ja sobie upiekę. Tak, powoli się zbliża nasz czas do końca, tak więc jak się podobało, zostawcie komentarz, oceniajcie i subskrybujcie, bo to nie boli, a mi daje satysfakcję, że coś tam udało mi się stworzyć i moje wypociny miały jakiś sens. O, tak wam powiem. Dobra, także dziękuję bardzo za obejrzenie wszystkim i na razie. Cześć, cześć, nara, do zobaczenia w następnym odcinku.